Witam was, moi drodzy, w kolejnym odcinku na moim kanale z gry BeamNG Drive, a dzisiaj policyjne pościgi! A mi towarzyszyć będzie dinozaur oczywiście.
Pościgi! Dinozaur Diplo.
Hmm, tak. O tym, dlaczego Diplo jeszcze powiemy.
Co?
O tym, dlaczego dinozaur Diplo jeszcze powiemy. A teraz skupmy się na pościgu. Mm, uciekaj przede mną. Jakiś gościu sobie jedzie teraz, tak patrzy szybko. No to gonimy go, stój, policja. Gościu nie ma jakiegoś szybkiego auta, więc powinien go dopaść. A jestem komis... jestem sierżantem Briksior, ze mną jest podsierżant czy coś, dinozaur Diplo.
Właśnie!
Gonimy go. Musimy go złapać. Przekroczył prędkość i jeszcze okradł parę banków. Okradł parę banków, więc musimy go tym bardziej tutaj dopaść. O, ho, ho.
Właśnie!
Wjechał.
No.
Stracił panowanie samochodem, tylko nie błagam nie we mnie, tylko błagam nie we mnie. Jakie ładne autko mam.
Takie. No, musi zapłacić.
Dobra, spróbujemy.
Za.
Jak będzie jakaś, nie wiem, prostsza droga, spróbujemy wjechać przed niego. Trochę może ściśnijmy.
Ała.
Spróbujemy jechać przed niego. Zaraz nam dinozaur zmajstrował. Okej. Wcale nie zrobił nic strasznego, tylko zniszczył pół makiety na klockowego.
Ła, ale mnie boli noga, to strasznie.
I teraz <laughs> dinozaura boli noga. Biedny dinozaur.
Zrównoważymy też.
Okej, musimy jakoś przed niego tutaj wjechać, żeby go tam spróbować tak z przodu zatrzymać. Tylko musi być jakaś prostsza droga, bo na razie same zakręty są.
No, same zakrętała.
Aha, dinozaura ciągle noga boli. Kurde, jakiś mocny zakręt będzie, dobra. Jak my szybko to jedziemy.
No tam się to trzyma, to później się żałuje, wiesz?
To nie siedź na piłce. Kurczę! Dobra, tak naprawdę to oboje się tutaj wywaliliśmy.
<laughs>
Załóżmy, że go zatrzymaliśmy. A teraz dziękuję.
I ciebie.
Widzimy, widzimy się później. Witamy, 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 witamy. Teraz gościu.
A ze mną jest, a z Briksiorem dinozaur.
Dokładnie. No i tym razem kolejny pościg.
I Diplo. Nie, pierwszy.
A tam pierwszy, pierwszy to był na mapie U S A. Gdzie ty, gościu, w ogóle jedziesz? Co powiedz ty mi to? Na pętlę?
Może znowu, może znowu robi pętlę, nie zrobił, ale jakbyś zrobił, to by został.
Nie no, zabierz mi ten łeb stąd, bo mi tu przeszkadzasz.
No śmiesz tak powiedzieć.
Mam... Zwyczajnie, dobra. Bo mi ten przestępca teraz ucieknie przez ciebie.
No i dobrze.
Ej, już go nie widać.
Ej, a zobaczmy, gdzie jest.
Dobra, chwila. Dobra, jeszcze raz. A jedź na pętlę, jedź! Ja z góry wiem, gdzie będziesz chciał później pojechać. Wiem, że do wyjścia. Jedź sobie na pętlę, a tam przy wyjściu na ciebie zaczekam. A rób co? Ja się nie dam skusić, okej? Ja się nie dam skusić. Ja, się nie... ja nie zamierzam za tobą jeździć jakby. Sobie stanę tutaj, będę na ciebie czekał. O, sobie zapadnę. Światło właśnie tu jedzie, jak widzicie zresztą. Nie no, błagam! Jak...
Same cioty!
Jak można być takim nieudacznikiem? O, jeszcze jest lusterko Stasiu. Dobra, stoj ziomek, jedziesz jakby, nie wiem, pijany lekko. Pijany zając prowadzi w tym samochodzie. Ała, ja też jestem pijany zając.
Jeśli oglądacie mojego live'a, to tam jak chciałam na tym e, skakać.
Kurczę, nie mam, koło mi się uszkodziło, nie ma czasu na gadanie dinozaura.
Um, jest czas.
On gada oczywiście o samych głupotach, nigdy nie ma czasu na twoje głupoty.
No i mi tak się przypomniała po, po szybkości, tak.
Dobra, poczekaj, mi tymczasem to zaraz ucieknie, a ty co mi tutaj gadasz o swoich prędkościach?
No i znowu dobrze będzie.
Słuchaj, słuchaj. No i...
Już go nie ma.
Tam pojechał, dobra.
A sprawdź.
No właśnie to sprawdzam, geniuszu. Dobra, tam na szczęście chyba nie pojechał. Bo jakby tam pojechał, to miałbym problem.
Właśnie.
No i... No jak ja mam go niby ścigać? Tędy chyba pojechał, nie wiem. On już tak daleko, to jest dobra. Poczekajcie. Musimy go tutaj zatrzymać. Bo ja nie mam szans go tak złapać, no. No i znowu mi się ten głupi radiowóz uszkodził. To jest jakiś nieudany pościg. Myślę, że musimy go zacząć chyba od nowa. Będzie chyba najlepiej. Dobra, on będzie jechał. Ja tu będę na niego czekał. Ja to będę prędkość tutaj. On tu przyjedzie pewnie. Oj, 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 te Włochy są kłopotliwe tutaj. Zły samochód chyba wybrałem. Beznadziejne auto, naprawdę. Nie, nie polecam do pościgów. Tam do tyłu jedź.
Do mnie mówisz?
Nie, do samochodu. Tobą nie jeżdżę.
Och.
Na skuś ci pewnie pojedzie.
Tutaj nie ma skuśków, więc wątpię. O, chyba jedzie, chyba jedzie, chyba go nawet widzę tam. Zapiernicza. Stój! No nie mam szans go dogonić, bo ma za szybkie auto, no, no teraz przesadziłem. Że mu dał wyścigówę, no. No patrzcie, jak on zapiernicza, no. Zapiernicza w pierniczkach, bo ma napęd pierniczkowy. Niego teraz nie dogonię. No.
Jakby miał napęd pielniczkowy, to chyba mu się tak dużo to by się nie udało.
Nie poddam się tym razem.
Bo by zjadł.
No i cóż. Ten pościg zdecydowanie nie był udany.
Tak.
<laughs> Widział kolejny pościg. Znowu jakiś dziwny ziomek.
I jeszcze tak. Dorobić.
Dobra. Kurczę, się zagapiłem na dinozaura, jakieś dziwne rzeczy tu robi. A tu mi jakiś przestępca ucieka. A tu jestem szeryfem, tym razem nie policjantem, bo mnie chyba z policji zwolnili po tym, jak walnąłem się w barierkę. Yy...
Tylko z jednego powodu głupiego, matko.
No ja tylko w barierkę wjechałem, rozwaliłem cały radiowóz, nic takiego się nie stało. Przestępca, a najgroźniejszy przestępca uciekł na świecie, nie? Pijany przestępca uciekł.
Nic się nie stało takiego.
No ja zostałem szeryfem tutaj i gonię jakiegoś typa, który zgadnijcie co przewozi. On przewozi banany. A to nie są zwykłe banany. To są pomarańczowe banany. Właśnie dlatego musi zostać aresztowany, bo pomarańczowe...
Dlaczego w takim razie musi zostać aresztowany?
Bo pomarańczowe banany są zakazane. Ale widziałeś kiedyś pomarańczowego banana?
Nie.
Ja widziałem tylko pomarańczowego pomarańczkę.
W takim razie sąd wie, że potrzeby pana są zakazane.
One nie są zakazane, bo takie są tylko.
On pewnie, on pewnie im daje ludziom, żeby zginęli wtedy.
O. A skąd wiesz, że tak?
Dobra, nie wiem, czy zginął wtedy.
No ziomek, i co? Opłacało się ty!
Głowa, co?
Pomarańczowe banany, ty! Bananie, sam jesteś taki banan jeden.
Bo jestem, bo jestem w stroju banana kolczowego i żółtego, zielonego.
Aha, no to wiele wyjaśnia. Dobra. Kierowca dał się zatrzymać, a my widzimy się na następnej mapie. Dobra, jesteśmy...
Z,
Tym razem to ja uciekam.
a, z Briksiorem dinozaur.
Dobra, przestań to powtarzać. Tym razem kradłem z dinozaurem ojej materiały z budowy na zlecenie jakiegoś typa. No ale nas...
E, Ja nie, ja, ja, nie, ja brałam ładne kamienie.
Ty też, ty też.
Powiedzieli, że to jest ładne kamienie, widzicie?
Ale kamienie to trudno mogą rozwalić nasz transport. Zostaw mnie, ty policjancie jeden, ty. Ja tylko kradłem...
Głupi.
Ja tylko kradłem na budowie, to jeszcze nie powód, żeby mnie gonić, prawda? Jestem przecież Briksior, nie? Mnie się nie goni. Dobra, goni się.
A ja ukradłam kan kawał wystają...
Ale jak to się...
Ecz, wystający zury.
Dobra, kamień jakiś. Dlaczego ja... Z... Dlaczego zostałem bandziorem, jak jeszcze niedawno byłem policjantem? Głównie dlatego, że mnie zwolnili, że z policji to jeszcze z szeryfa. Bo jest podobno za brutalne te moje metody, więc musiałem się jakoś utrzymać, nie? Teraz dlatego jestem przestępcą teraz. I dlatego teraz uciekam przed policją. Ojej, ojej, tym moim wrakiem jakimś dwa tysiące czterysta X. E T K Series, jakiś stary samochodzik.
Etikalies.
Nie E T K Series, tylko E T K Series.
Etakasies.
E T K Series. Dobra, nie, nieważne, jedziemy, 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 bo mnie tu jakaś policja.
Etakasies. Jedziemy, jedziemy.
Policja mnie tu goni. Mam nadzieję, że zaraz jej ucieknę. Mam nadzieję, że ktoś właśnie nawet nie słyszy sygnału, więc...
Popatrz, jaki to...
Może już się nawet uciekłem. Czy ta policja ma jakiś, nie wiem, problem? A no ma! I odnowimy. I już mnie tam goni. Dobra, więc jadę, jadę!
Tam jest jakiś tunel.
Tam jest kopalnia, tam nie wjeżdżamy, bo moim samochodem to sobie nie poradzimy tam.
Może pokażemy później widzom.
Może kiedyś na jakimś odcinku. Jak będą chcieli jeszcze BeamNG Drive na tym kanale.
I kolejny.
Ostatnio był ostatni, wczoraj był chyba ostatni odcinek z BeamNG Drive. Tam poradnik nagrałem, jak włączyć kierunkowskazy. No oczywiście podczas tego filmu się to nie przyda, jak zrobię jeszcze jakiś, nie wiem, realistyczny przejazd kiedyś. Wiadomo, że to się przyda. Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. Policja, nawet jej tu nie widać, więc mam ileś czasu. Ale nawet dobre auto w sumie mam. No się to nawet nie psuje za bardzo, da się nim jechać po tej nawierzchni. O, no dobra, nic nie mówiłem. Chociaż nawet może da się tu ukryć przed policją. No pewnie musiałem utknąć. Trochę sobie dach może wgniotłem, nic poza tym. No cóż, teraz na policję większe szanse nie dopaść, bo
Jakoś jej nie widać.
jeszcze nie widać, ale to, że jej nie widać, nie znaczy, że jej tu nigdzie nie ma.
Chyba, że mam już.
Weź mnie nie strasz.
Co?
To mnie nie strasz, dobra, dobra, jedziemy na dół.
Przynajmniej nas policja nie złapie. Zobacz, auto też przeżyło. A jesteśmy nawet na drodze, widzisz? <laughs> Jedziemy dalej! No czym... Czym fur... Zostaw, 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 poczekaj. Trzeba maskę tylko zamknąć, bo nic nie widzę. Zamykaj się. Bo ja nie mam czasu na dyskusję, zamykaj się, głupia maska samochodowa, dobra, jadę. Jedziemy. Gdzie ta policja niby? No nie wierzę. Dobra, zobaczmy z, z perspektywy policji. Jedziemy! Ten typek jest bardzo niebezpieczny. Uciekł już paru patrolom policji, musimy go dopaść.
Może z tyłu zrobisz? Bo żeby było lepsze.
Nie. Jestem kierowcą. Jadę, jadę, jadę na kierownicy. Znaczy no w samochodzie, nie? Nie na kierownicy. Dopadnę cię, typie! Nie masz się gdzie schować. Nie ma takiej możliwości. Przede się nie da schować.
O kurczę, nie ma go.
No, znajdę cię kiedyś.
Ja też! Cię znajdę kiedyś! He, he, he.
E, ale nie krzycz tak już bez, bez przesady.
Ale to jest mój poważny głos! Wiesz?
Aha.
Nigdy mnie nie przechani.
Kopalnia, czyli... Oni są już niedługo.
Właśnie. Zaraz mi się wydaje, że tutaj będzie. No nie, no, znajdź naszą kryjówkę. Chyba.
Gościu, a ty jesteś beznadziejna policja. Ścigaj mnie.
To ci powiem, że nieźle kierujesz.
No ten gościu to jest mistrz po prostu. No błagam. Nie podjedziesz nawet pod to. Ci pomogę teraz. Dawaj. No przecież pod to nie podjedziesz, to nie masz szans. Czy ty jesteś normalny, bocie? Tędy spróbuj.
Wybiłeś mu szybę.
No trudno, gościu.
Widzisz mobilny.
Gościu nie chce jechać, to muszę mu sam pomóc, no.
No, musisz mu sam pomóc.
Dobra, ten pościg nie ma...
Taki on jest głupek.
Ten pościg nie ma w ogóle już najmniejszych szans.
No.
Za to wszystko, co już najlepszego zrobił, pa.
Kala.
A póki co ja tu jeszcze pojeżdżę moim autkiem.
Znaczy ja już wykończymy oczywiście.
Ciekawe, gdzie jest. No Briksior, ty tak umiesz tylko kierować.
Pewnie, że tylko tak. Zobacz, to mój... Taki mój wrak jeździ z dwa razy lepiej niż tamten. A, to nie było tematu. Zresztą, że jak wycofa, to będziesz w ogóle nieźle. Ty, no to auto jeździ lepiej niż tamto, no. Niepoważny jesteś w ogóle.
Właśnie.
Zamykaj się, klapo, a jedziemy na podróż. To jest cudownie działający samochód. Parę nierówności terenu się mnie powstrzymają po odcinku. Pa.
Do widzenia.